Panie Andrzeju, ile pan ma lat?
46.
46. Czy robił pan kiedyś w życiu już badania PSA na prostatę albo badanie testosteronu?
Nie.
Nigdy?
Nie, nigdy.
Panie Andrzeju, jak każdy mężczyzna w tym wieku powinien pan już badać pewne rzeczy. Do tych badań należą przede wszystkim badanie pana własnego królewskiego hormonu testosteronu, a więc testosteron całkowity i wolny. Testosteron ma trzy działania. Działa na psychikę, na fizykę i na seks. Czy pan jest aktywnym człowiekiem, czy pan jest radosnym człowiekiem, czy pan wieczorami nie jest zmęczony? Jak pan wygląda?
A jestem raczej aktywnym człowiekiem.
Mhm. A jaki pan ma nastrój?
Zależy od... Nastrój mam bardzo dobry.
Doskonale. A w takim razie jak wygląda pana fizyka? To widzimy, ma pan jeszcze lekki brzuszek.
Mam, tak. I to jest właśnie największy problem, bo jego jakoś nie mogę się pozbyć.
No i ten musimy... Największy problem. Dlatego trzeba sprawdzić testosteron. Po 40 spada u każdego pacjenta około 2% rocznie. No więc policzmy, 6 razy 2 jest 12, a więc już ma pan 12% testosteronu mniej. Ale niestety zapominamy o drugim wrogu, jakiego pan ma, a mianowicie stres. No i ten testosteron może nie być taki piękny. I dlatego może się odkładać właśnie tłuszcz brzuszny. Stres u mężczyzny wpływa na zwiększenie poziomu kortyzolu. Jest to największy wróg naszego testosteronu. Im wyższy kortyzol, a więc stres, tym niższy poziom testosteronu, co powoduje oczywiście osłabienie życia płciowego u mężczyzny, jego libido, jego potencji, no i przede wszystkim jego aktywności życiowej i dobrego humoru. Każdy mężczyzna w Polsce powinien badać sobie kortyzol, hormon stresu, drugi hormon stresu, a mianowicie prolaktynę. Następnie zbadać PSA, PSA wolne i całkowite, następnie testosteron wolny i całkowity. To jest absolutnie baza.
Będę się badał.